Say the word and we can run round the earth and around the sun. Say the word and we can stay. Forget about that better place.
Cześć, dzisiaj wyjątkowo się z wami witam z Targetu. Słuchajcie, przyszłam sobie tutaj pochodzić, Emilce buty kupić i zaszłam na mój ulubiony dział i zobaczcie na ten KitchenAid. Nie wiem, czy kamera to odda, ale on ma taki ciemny, zielony kolor i po prostu jest piękny. Ja już po prostu tutaj chodzę i ja tylko wzdycham nad wszystkim. Zobaczcie w ogóle, jak moda wraca. Spójrzcie na ten fotel, na to krzesło. Tutaj kolejne też, po prostu wszystko takie, wiecie, w takim stylu, jak było kiedyś w ogóle. Także no piękne tutaj są rzeczy. Ja to mówię, już się nie mogę doczekać, jak będziemy mieć kiedyś większy dom po prostu i miejsce na to wszystko, to mm, ja tu będę rządziła w kuchni i o, no zobaczcie, takie piękne radyjko na przykład, no retro, totalnie, no cudo, no. Wiem, że nie każdemu musi się to podobać. Mi się to bardzo podoba, ja uwielbiam. Chociaż to już byłoby, to nie, to nie, ale nie wiem, co to jest, ale, ale tak, no ja wzdycham tutaj do tych rzeczy po prostu, wzdycham, wzdycham, uwielbiam oglądać, przeglądać, dotykać. Ale nic nie kupię, kupię coś dopiero o, w HomeGoods. Także tutaj się tylko przejdę, pozaglądam i tyle. Może pamiętacie, kiedyś wam mówiłam o sukienkach dla małych dziewczynek z wycięciami i tutaj mamy przykład, że jest, wiecie, w, o, na biodrach wycięcie. Po co to? Znalazłam lustro, zobaczcie, to jest sukienka z Free People, ale ja ją założyłam jako spódnicę, myślę, że wygląda super, taka cygańska, szeroka, z kieszeniami. Mm, no, piękna. Bardzo, bardzo mi się podoba na lato w ogóle takie spódnice, ja mówię, one są genialne. Target zaliczony, to teraz pora na HomeGoods. Patrzcie, co znalazłam. Zastanawiam się, czy wziąć, czy nie wziąć jeden albo drugi. pięćdziesiąt dolarów, Jurek by mnie z domu przegonił z tymi dwoma. Spójrzcie na te poduchy noczone, nie są piękne. dwadzieścia pięć dolarów jedna. O, rety, cudowności w ogóle. Zobaczcie, tutaj mamy same koce do wyboru. Niektóre są takie ładne, robione jak na drutach, że tu cudowność. O ten, ojeju. A ja najbardziej lubię, wiecie jakie? Taki patchwork jakby. Wszystkiego multum w sklepie, nic nie kupiłam. Chciałam wybrać w ogóle może jakieś poduszki na kanapę. Tyle tego jest, ale no nie, nie mogę się zdecydować. Po prostu nie umiem się zdecydować. Wszystko mi się podoba i na sam koniec nic nie biorę. Idę jeszcze teraz do Five Below, bo jest obok. Szkoda, że nie wzięłam swojego dywanika do oddania. Zapomniałam o tym, ale potrzebuję doniczki. W tamtym Five Below były po kilka dolarów, bo muszę mojego Zizi przesadzić, bo coś mi zaczyna zdychać w Mojej nowej doniczce, tej większej, za duża chyba jest dla niego. Także łyka wody i dalej. Chodźmy. Zobaczymy, jak czysty jest ten sklep, czy jest czysty, czy coś w nim jest w ogóle. Hello. Od razu welcome to Five Below. Brać koszyk? Biorę. W razie co. P H jedna jest jedyna i jeszcze na dodatek pęknięta w środku, a te są małe. Też są ładne, pasowałyby mi. I chyba jedną, no wezmę jedną na pewno. Na innego kwiatka. Tylko bez podstawki. Ale to nic. Gdybyś mi szeptał czułe słowa maju maj. Znacie to? Znacie to. Mam fazę na disco polo dzisiaj włączyłam sobie i patrzcie, jadę lasy, lasy w ogóle nie jak New York, nie? Ale to park jest. Wracam do domu, ale czekajcie, bo gdzieś jedzie policja i nie wiem gdzie. Okej, jadą. Gdzie oni jadą? Jak tu nic nie widać. Okej. Boże, jakie to jest stresujące, jak nie wiecie skąd jedzie, albo jak stoicie na krzyżówce i na przykład macie czerwone światło, no musicie przyjechać, żeby przepuścić tą karetkę, nie? Ale <laughs> no stresujące w każdym razie. Wiecie co, mam ochotę na Chińczyka. My w ogóle fast foodów nie jadamy wcale praktycznie, żeby zamawiać sobie jakieś jedzenie do domu, ale raz na jakiś czas mnie najdzie ochota i dzisiaj mam ochotę właśnie na taki ryż z sezamkowym kurczakiem. Do tego chyba wezmę lo mein i jeszcze egg rolls. No i jadę teraz jeszcze po Chińczyka. No. Bo myślałam o sushi, ale Jurek nie zje, Jurek zje to. Obiad też mam jeszcze z wczorajsza, także nie będę chyba dzisiaj nic gotowała. Lunch do pracy też mam już gotowy, także dzisiaj tak na luzie po prostu. O, tak, taki dzień dzisiaj fajny. Czekajcie, tutaj? Nie, dalej, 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 bo ja nigdy tu nie byłam. Jurek tutaj zawsze jak już to jeździ. O, kasztany kwitną, czyli jak kasztany kwitną, to znaczy, że matury się zaczęły już chyba, nie? Czekajcie, to nie... Manor Sushi, to tu? Nie, to sushi. Jezus, <laughs> nie wiem, gdzie mam jechać. <laughs> Nie wiem, jak w Polsce wyglądają te chińskie restauracje, ale u nas to po prostu, wiecie, no nie chce się w środku jeść, tylko bierzemy na wynos zawsze jak już, bo... Mm, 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 mm. Otwieram Chińczyka, pokażę Wam, jak u nas to wygląda, ale duże opakowanie. Ja chyba wzięłam za dużo. Tutaj mamy trzy ciasteczka. Zaraz zobaczymy, czy będę miała jakąś dobrą wróżbę. Lo mein. I on wygląda tak. My zawsze bierzemy warzywny. Uwielbiam. E, dobra. Co my tutaj... Ojejku, co ja tutaj dostałam w ogóle? Nie wiem, owoce, sos, egg roll jeden. Co oni mi da... Co oni mi tutaj dali tyle rzeczy? Ja tyle tego nie zamawiałam. Drugi egg roll.
What is it? To nie jest moje chyba. Znaczy ryż. O kurde. Popełniłam błąd. Ja zamówiłam tu duży rozmiar, a Jurek chyba zamawia zawsze mały i dlatego jest ryż łącznie. A tutaj mam ryż w osobnym opakowaniu i w osobnym opakowaniu jest całe opakowanie tego kurczaka w ogóle, także... A ja nie chciałam aż tyle. Ja myślałam, że to, co Jurek zawsze zamawia, to jest jako rozmiar large, a to okazuje się, że nie. Czyli kto to zje? Kto to zje? Już przy kanapie siedzę, także pokażę Wam szybko, co kupiłam w Targecie. Dzisiaj Emilce wzięłam buty, trampki. Te trampeczki, trzy pary aż w takim kolorze, w kwiatki, w kratkę i fioletowe jakieś. I one są po dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I powiem Wam, że one są super, z tym, że one te przody, niedawno je kupowałam, ja wiem, z półtora miesiąca temu może, i ona na hulajnodze jak jeździ, to ona tą nogą się odpycha i bardzo zdziera przody, <laughs> także wiecie, tamte już wyglądają po tym czasie jakby po prostu, nie wiem gdzie ona co tam z nimi robiła. Wzięłam jedną parę leginsów, no w ogóle spodnie to też. Nie wiem, jak macie małe dzieci, czy wasze dziewczyny też tak, ale moja to jest jak chłopczyca po prostu z tymi spodniami. Ciągle gdzieś podarte, porozdzierane, także nową parę spodni też jej wzięłam. No i doniczkę. I zaraz Wam pokażę, którego kwiatka sobie przesadzę. Chciałam, wiecie co, już Wam pokażę tutaj, może wezmę do ręki, doniczkę na tego mojego Zizi, bo wiecie co się stało? Przesadziłam go do tej dużej i po prostu, nie wiem, czy to będzie teraz widać, ale zaczął mi żółknąć. Tutaj z tyłu widzicie? Żółty się robi jeden, następny się robi żółty. Nie wypuszcza mi nowych pędów, jak był w tej mniej... A nie, czekajcie. O, patrzcie, ha, wypuszcza, a jednak. No, jest kolejny pęd. Ale wydaje mi się, że ta donica jest dla niego za duża, także muszę jeszcze mniejszą poszukać. Ale ja, ja nawet tego nie zauważyłam. Bo szkoda by mi było, żeby przepadł. A, aj kicia, sorry. A tą doniczkę, ojejku, sukienka, już Wam pokazuję, bo mam tutaj kilka kwiatków i chyba ten przesadzę do większej. Tak myślę, że do tej zielonej. O. I będzie sobie miał więcej miejsca chyba. Chyba tak zrobię. Albo ten. Ten też ma bardzo malutką doniczkę. Dobra, nic, pomyślę jeszcze.
Wiecie co? Zachmarza mi się, a ja miałam taki dzisiaj pomysł, żeby pójść na dwór, poprzesadzać kwiatki i w ogóle, ale chyba nic z tego dzisiaj nie wyjdzie, no bo się chmarzy. Ja zaraz zobaczę, jakie są szanse na deszcz, ale w ogóle nie wygląda to za ciekawie. Zrobiłam sobie kawę, przebrałam się wygodnie z kotem, sobie poleżałam, trochę odpoczęłam, zaraz le- aha, akurat będzie padał chyba deszcz, tak, o tej godzinie, kiedy Jurek będzie wracał i kiedy ja chciałam poprzesadzać kwiatki, także o, jutro też cały dzień ma lać, ale fajnie, bo jutro też nie pracuję, ale będę miała jutro dzień cudowny, jutro sobie tutaj wszystko będę sprzątała od góry do dołu w takim razie. Ojej, super, uwielbiam, jak pada deszcz i jak nigdzie nie wychodzę i wtedy, wiecie, skupiam się tylko na tym, co jest tutaj, to lubię najbardziej takie dni, ale dzisiaj też potrzebowałam, bo wczoraj też w domu przesiedziałam, coś tutaj porobiłam i już dzisiaj mi tak no nosiło, żeby coś wyjść porobić. Powiedziałam, czy nie powiedziałam? Nie wiem. Ja to już, widzicie, jestem zaplątana jak... E, chciałam kwiatki przesadzić dzisiaj na dworze i mi się nie uda. No, przez ten deszcz, który nadają. I tak, e, zaraz lecę po Emilkę. Słuchajcie, wiecie, co sobie zrobiłam? Dwa dni temu założyłam TikToka. W nocy kiedyś gdzieś nie mogłam spać i tak mi do głowy przyszedł ten TikTok, bo zrobiłam jednego shortsa na YouTube i pobrałam go, zainstalowałam, e, zalogowałam się i y, tam były, wiecie, jak macie TikToka, to tam są takie filtry jakieś, nie? No ja tak z ciekawością przerzucałam jeden filtr na drugi, tam swoje filmiki, a wiecie, jak to w łóżku się leży, nie? Jeszcze po ciemku, na poduszce wysoko, no to taka pozycja, dziesięć brud już mi tutaj naraz wyskoczyło. No i sobie zmieniam te filtry jeden za drugim, no nie? Później patrzę na mój profil, a ja w ogóle każdy jeden filtr, filtr, który tam zmieniałam, to robiłam z tego film i dodawałam i nie wiem jakim cudem w ogóle. To jest szczęście, że nikt mnie tam nie obserwuje, oprócz mojej siostry, jeszcze jeden znajomy teraz, ale mam zamiar i tak usunąć to konto, także nawet Wam nie mówię, jak się tam nazywam, nie szukajcie, ale e, nie wiem, za stara jestem do tego TikToka, chyba wydaje mi się, że nie wiem, no wiem, że wy i starsi to prowadzą, ale ja się ogólnie chyba nie nadaję do takich technologii, tak jak teraz jest ta sztuczna inteligencja e, na Facebooku, czy nawet te aplikacje w ogóle, no po prostu ja z tego nie korzystam i chyba nigdy nie będę, nie przekonam się do tego, dla mnie tylko Google i tyle. No. Albo YouTube. Jak coś potrzebuję zobaczyć, coś się dowiedzieć, no to Google, YouTube, Facebook w ogóle to już teraz też praktycznie wcale zero. Jedynie dlatego go mam jeszcze, bo grupy, na których jestem, to czasami zadaję jakieś pytania, no to fajnie mi odpowiadają w ogóle ludzie, wiecie, dzielą się swoimi doświadczeniami, chociażby jak szukałam teraz kogoś, kto przekuwa uszy dla dzieci, No to bardzo lubię ogólnie e, grupy, albo na przykład marketplace, żeby czasami coś sprzedać albo kupić, ale jeżeli chodzi o jakieś posty innych czy zdjęcia, to już tam nawet nic nie scrolluję, no bo nic tam nie ma, wszystko tylko są jedno i wyłącznie reklamy, jedna za drugą reklamy. I Instagram, no to też w sumie szczerze, ja tylko zaglądam do tych osób, które na przykład znam, które czasami chcę na przykład zobaczyć, to do nich zaglądam, już też nawet nie scrolluję, bo nie ma po co, w ogóle same reklamy, także już nawet na tym Instagramie nic nie ma, dosłownie wszędzie po prostu jest tak zepsute to, że e, no. I tak, e, poleżałam sobie z kotem, przebrałam się w Jurka koszulkę. Niestety problem jest taki, że my nosimy ten sam rozmiar, jak widać, M K, M K, także e, nie jest taka luźna, jak powinna być męska koszulka na dziewczynę. Kończę gadać. Idę po Emilię. Mam stopy jak kaczka, ale wynalazłam buty, chyba z zeszłego roku. I one są takie super wygodne jak pianka. Dzisiaj mam dwie dziewczyny. <laughs> Szalone dziewczyny. O nie, już biegną, już biegną po kota.
Can we take, can you show Victoria?
Not really.
Please.
No bo nie wiem, czy jej mama by się zgodziła. Uważaj na jej nóżkę, wiesz?
Please, can you?
No. Dzisiaj moje plany wyglądają tak, że mam dwie dziewczyny pod opieką i trzeciego kota, czyli też dziewczynkę, ale nasza kicia ma, wiecie, przewalone z nimi, ponieważ cały czas chcą kota mieć, a kicia potrzebuje odpoczynku. Ale fajnie, bo wczoraj też Emilka była u niej, dzisiaj e, ta dziewczynka u nas, także spoko, tak się wymieniają, w ogóle fajnie, wiecie, mieć tutaj znajome mamy i tak, żeby dzieci się zaprzyjaźniły, no to fajnie, fajnie.
Calculating route to the Home Depot.
Słuchajcie, lecę, jadę. Zostawiłam dziewczyny z Jurkiem, bo przyjechał już do domu, także mam dla siebie trochę czasu. Pojadę, kupię tą ziemię, kupię doniczkę, prawdopodobnie wrócę z jakimś kwiatkiem. No i tak, także ja mam Home Depot bardzo blisko pod nosem, także już która szósta trzydzieści, dzisiaj kwiatków tych nie przesadzę. Deszcz zaczął kropić, jutro też nie, ale będę miała przynajmniej to już gotowe, jutro nigdzie nie będę jeździła i wrócę na pewno z jakimś kwiatkiem, bo no wiecie, wiecie jak to jest. Gdzie jak gdzie, ale was jeszcze do Home Depot to nie zabrałam. Teraz kogoś znajdę, bo zobaczcie, tutaj jest taka półka z kwiatami, które już e, trochę jakby zdychają, ale wiecie, one są do odratowania i jakby mi sprzedali jakieś taniej, to bym sobie wzięła stąd. Szczerze, to masakra, nic tutaj nie ma w ogóle, kwiatki już są takie, wiecie, no zdychające. Wzięłam tylko worek ziemi, idę jeszcze raz zerknę na te kwiaty, ale chyba nic niestety nie wybiorę. Jurek ma rację, że nie lubi tego Home Depot. On zawsze, że jedźmy do większego, on nigdy do tego nie przyjeżdża, bo zawsze mówi, nic tu nie ma i naprawdę nic tu nie ma.
O, flagi. Za to są. Okej, chociaż komet sobie wezmę. Nie wiem, czy w Polsce one są, one są super do czyszczenia zlewów ze stali nierdzewnej. Ale ty jedziesz ze mną do domu. Miałam kiedyś taki w Polsce i mi pięknie rósł. Jest. trzynaście dolarów taki worek kosztuje u nas. Jurek.
No co cię, Małgorzato, wzięło na sukulenta?
Nie wiem właśnie. Ja mówiłam już tutaj dziewczynom i chłopakom, że miałam taki w Polsce. Może pamiętasz?
Ja tutaj też takie miałem, tylko że dużo mniejsze.
I co? Ale on ci zdechł, pamiętasz?
Patrz, pęknie, pęknięty jest.
O nie, a nie widziałam tego. Może ja teraz miałeś przesadzić.
To nie jest, a to możesz ten, możesz przesadzić, tak.
No, też tak właśnie myślałam.
Mhm, bardzo ładne.
Ale myśmy mieli taki faktycznie, on mieli w pokoju, on zdechł.
Mhm.
Pamiętasz? Ale ja go przesadzę do świeżej ziemi i on będzie okej, rozdzielę go.
Okay.
W ogóle cześć Jurek, powiedz.
Cześć wam, cześć, cześć.
Jak się czujesz jako... Y, mając dwójkę dzieci dzisiaj? <laughs> Ja stwierdziłam, że nie dalibyśmy rady chyba. Znaczy wiecie, idzie się do wszystkiego przyzwyczaić, ale powiem wam, że no ciężko, nie? Zwłaszcza jak nie swoje dziecko, to wiadomo, nie? Że to inaczej.
Tak.
Ale jest okej. Widziałeś nową doniczkę? Tą zieloną? Też muszę go przesadzić.
Tak.
Boże, gorąco. Co to? No gorąco, duszno się zrobiło.
Gorąco, no. I
E creepy.
No, dobra, tyle. No i tak, kwiatka kupiłam. Jurek, w samochodzie jest ziemia. Chciałbyś przynieść?
tutaj przecież na dworze będziesz mówiła to robić.
No na dworze będę robić, ale jest tam komet.
No to po co mam wynosić na dwór?
To przynieś mi komet. Ja?
Can you ask my mom if I can have a sleepover here, please?
O.
She can use your pink toothbrush, Mom. Please, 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 please.
<laughs>
Co przenieść?
She can use my mom will.
Komet. W samochodzie do oczyszczenia zlewu.
My mom will bring my toothbrush. <gasps> And my Squishmallows. Please, Mom. Please.
Sleep.
Oh, ask my mom.
But, but you have a school tomorrow.
You bring me to school.
You don't have a clean clothes. You don't have your toothbrush.
Uh, I'll tell my mom to get me.
<laughs>
Please, Mom, please. You're the best. Please, please. Say yes or I'll give you. I can see what I can give you.
Over? <laughs> Masakra, nie. Będę teraz myła zlew kometem. Zobaczcie, pokazuję wam teraz, jak on wygląda. Są zacieki. No widać, nie za dobrze. Okej. Zasypię proszkiem.
Ja nie wiem, Margaret, czy ty powinnaś tu bleachem robić. Nigdy nie robisz bleachem, a teraz bleachem robisz.
Wiem, bo, bo mam bleach.
Bo...
O nie, bo to była gąbka, nie, to wzięłam Emilii.
O ja, SpongeBoba wzięłaś.
Tak, właśnie SpongeBoba, trudno. No i okej. Ale to właśnie, ale ten...
To, ej, w rękawicach powinnaś to robić.
Wiem. No dobra, jest okej.
No to... No co dobra, poparzysz sobie ręce tylko.
Nie poparzę, to nie, to nie jest taki proszek. Poza tym to nie śmierdzi akurat ten.
Stresujesz mnie na sam wieczór.
Dobra, jest okej, nic mi nie będzie. Okej, zostawiam to teraz na parę minut.
Miejmy nadzieję. No.
O tak. Parę minut już minęło.
I teraz szorujemy. Patrzcie na to, mucha nie siada.
No na pewno nie, jak bleachem spryskałeś, to jak ma usiąść?
<laughs> Jurek! Stop! Wiecie co? Zapomniałam o jednej rzeczy. Nie pokazałam wam tego, jaką Emilia zrobiła mi niespodziankę na Dzień Mamy, więc wrzucę wam teraz tutaj zaraz ten klip, ale wcześniej wam opowiem w ogóle, że miałam cudowny Dzień Mamy. Po prostu tak sobie wypoczęłam. No była cudowna naprawdę niedziela, także dziękuję. Jurek, Jurek się mnie pytał, czy miałam dobry dzień mamy. Miałam naprawdę dobry dzień mamy i to był pierwszy dzień taki, um, takie święto, które było, w którym była Emilia tak to totalnie świadoma, że to jest y, święto jej mamy po prostu, nie?
Cieszę się.
Przygotowała mi śniadanie z Jurkiem piękne, e, tak jak umiała, pomogła. <laughs> I co? A w ogóle tutaj też fajne to jest, nie wiem jak w innych krajach na świecie, ale tutaj każdy wam mówi Happy Mother's Day. Nieważne, czy was zna, czy was nie zna, ale każdy, każdy to mówi, jeżeli przynajmniej wie, że jesteście matkami, nie?
Tak. Tak.
No, także tak fajnie było. Dobra, łapcie klip.
Mhm.
Mm, kochanie. Wow. Dziękuję, to dla mnie.
Happy Mother's Day.
O, myszko, chodź tu. Daj dzióbka. Ja. No i sama to robiłeś?
Mm-hmm.
O, jak ślicznie. Jajeczko, co to jest? Serduszko?
Mm-hmm.
Było serduszko.
I, trus... I truskawka, serduszko? Jakie masz zimne łapki.
Mm-hmm.
O, będziesz jadła ze mną? Kicia też mi mówił Happy Mother's Day.
I'm eating cereal.
O, o, dziękuję. Jakie śliczne. Pokaż. Mm. Wow. Okej. Kto idzie do mnie na kanapę? Mm, Milka. Jurek, widzieliście mojego shortsa w ogóle?
I'm gonna be
Na shorts są na YouTube? Shortsy są na YouTube. Tego ze zdjęciem. Cute, huh?
Sweet.
W ogóle to już ma jedenaście ponad tysięcy wyświetleń.
Oh.
No, w ogóle jedenaście tysięcy czterysta.
Oh, good job.
To mój taki drugi. Ja nie wiem, jak niektóre shorty idą tak viral, że na przykład mają, nie wiem, trzydzieści kilka milionów czy coś wyświetleń, no.
Serio?
Jak to ludzie robią? Nie wiem. A najgorsze jest to, a najgorsze, to znaczy najgorsze, nie wiem, bo w ogóle nie rozumiem tego, bo on tak trochę idzie do góry, później przestaje, później idzie do góry, później przestaje, a na przykład e, zasięg czy, mm, czy osoby, które chcą go oglądać, to jest wysoki, bo na przykład osiemdziesiąt procent ogląda, a dwadzieścia procent nie ogląda, więc powinien iść do góry, także nie wiem, jak to w ogóle działa, że nie idzie.
Poczekaj, Mili, jeszcze z tym. Poczekaj już. No.
No.
Spoko.
My chyba dzisiaj już jesteśmy zmęczeni wszyscy, co?
Chyba. Jeszcze taka pogoda, bo zaczęło padać.
Mhm. Ja w ogóle, wiecie co, jutro będę sprzątała dom i tak sobie pomyślałam, że nagram może nową wersję Clean With Me, ponieważ...
Okej. Mam nadzieję, że nie bleachem wszystko.
Nie, ja bleachu nie używam. Kiedy ja bleach używam, Jurek, powiedz mi?
No to...
Dzisiaj zlew umyłam tylko tym kometem z bleachem, a tak poza tym bleach to jest wybielacz, jakby ktoś nie ten nie wiedział, ale nie używam. W łazience nigdy nie używam. Jakbyś nie zauważył, to mam nawet ekologiczny do kibla, do toalety płyn.
Zauważyłem. Tak, Małgosiu, wiem, zauważyłem, dlatego jestem bardzo zdziwiony, że dzisiaj kupiłaś i używałaś.
Bo czasami jest taka potrzeba, nie?
Nie ma.
O, wiecie co, w ogóle truskawki się zaczynają, Jurek. Nie wiem, czy ten weekend pojedziemy, czy w drugi weekend. Może jeszcze w drugi, bo jeszcze w ten weekend nie będzie.
Dobrze.
Um, także mamy takie...
Yeah, right.
Yeah, right. Takie mamy plany. I mamy plan też na to, żeby w końcu zrobić nasze video.
Tak?
No, minusy. Bo już po prostu, nie wiem, ogólnie nie mogę się tego doczekać, mam to w głowie.
Now I can put on the T V.
No i dobra, tyle mojego gadania chyba na dzisiaj.
No okej.
Będę kończyła.
Bye.
Ja mówię bye.
Bye, trzymajcie się.
Zbieramy się do spania. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, dziękuję. Życzymy Wam pięknej nocy, dobrego dnia.
Bye.
Ciao.
Bye.
Bye.
Say the word, say the word. Say the word and we can run.